Siema, z tej strony Błażej i ty. Witam was <clears throat> w filmiku, gdzie miałem długą przerwę, ale to już nieważne. Mamy, gramy właśnie w Wymiar dwadzieścia trzy, czyli w Ben dziesięć. Znacie chyba, nie? Ten chłopak, co miał taki zegarek i się zmieniał w różnych kosmitów. Kto lubi Ben Tena, zostawia łapkę w górę. A my już wchodzimy do tej gry. Ja już grałem w tą grę. Kurde, trochę głośno jest. To trochę ściszę. Dobra. Jest git. Biorę Ben Wszechświat. I teraz sobie tutaj zobaczę. O. I teraz teraz mogę wziąć sobie deskę <clears throat> i polecieć na górę. Teraz mogę się na przykład zmienić, nie wiem, w... Może w tego. I on takimi kulkami strzela. A on latał chyba. O, jest. Latanie. O. I latam. Jak dobijecie w tym filmiku, mm, na tym filmie dobijecie gdzieś osiem łapek, to będę nagrywał na laptopie. To będę wtedy na laptopie nagrywał te filmiki takie. I to będzie chyba fajne, wtedy lepiej, lepsze będzie. Zabiję go. Jest. A nie, nie zabiję go. Dobra, ale tego spróbuję zabić. Co jest? Znikł. Zabiję go. O kurde. Ara.